Życie to wytrawny pokerzysta, znaczy karty, które wykorzystał w twojej grze. Liczy się trafiony blef. Poker to wygrana albo dramat. Zagraj kartą, która wciąż jest nierozdana. To jest gra, twoja gra, jedynie gra.
Pani Olu, śpi pani?
Nie, nie mogę spać.
A był mąż? No, niechże się pani nie martwi. Na pewno mu coś wypadło. Proszę, to dla pani. Oj, przylepiło się. Proszę.
Dziękuję.
Pani Oleńko, dlaczego pani nie chce dać szansy naszemu psychologowi? Dobrze, nie będziemy o tym rozmawiać. A czy pani wie, że my mamy już skierowanie dla pani na chirurgię plastyczną? Hmm? To są naprawdę artyści, a nie lekarze. Odtwarzają kształt piersi prawie w 100%. Duże, małe? No, takie jak przed operacją. A latem kupi sobie pani piękny kostium kąpielowy i na plażę.
Bo biedna Ola się zapłacze. Gdzie jest telefon do tego drania?
Już do niego dzwoniłam. Nigdy go nie ma.
No ja mimo to spróbuję. Halo? Pan Wielicki? Ja dzwonię ze szpitala. Moje nazwisko Joanna Pawlik. Nie, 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 nic się nie stało. Ja chciałam tylko panu przekazać, że w naszym szpitalu nie ma zakazu odwiedzania chorych. Może pan przychodzić do żony o każdej porze. Słucham? Jak to nie moja sprawa? Proszę pana, ja...
Odłożył słuchawkę.
Ucieczka. To się czasem zdarza. On też potrzebuje trochę czasu, żeby się z tym pogodzić.
A czy on wie, że jego żona ma przerzuty?
Nie sądzę. Nie pojawił się tu od operacji i nie dzwonił do żadnego z lekarzy.
Ja nigdy tego nie zrozumiem. Nigdy.
To ja jadę.
Nie, nie, sam zawiozę cię do mamy.
Na co z ochroniarzami?
Poradzimy sobie bez nich. Pamiętasz, czym różni się sprzęgło od hamulca?
Tato, takie rzeczy to ja łapię w lot.
No to wyprowadź samochód z garażu.
A jak porysuję?
Nie porysujesz. No na co czekasz? Panno Połczyńska, proszę podstawić samochód przed dom.
Tak jest, panie Połczyński.
No.
Dobry wieczór. Wychodzi? Wierzysz w to?
Pasjans mnie uspokaja.
Jesteś zdenerwowana? Dlaczego?
Nie jestem.
Byłem u Ewy. Prosiłem Żywińskiego, żeby ci przekazał.
Przekazał.
Zawiozłem jej lekarstwa. Jeszcze nie doszła do siebie.
Nie rób ze mnie potwora. Naprawdę jestem w stanie sobie wyobrazić, jak się czuje kobieta napadnięta i pobita.
Więc o co chodzi?
Ty nawet nie wiesz, jak jesteś z nią związany. I to jest w tym wszystkim najgorsze.
Co ty do licha wygadujesz?
Ja już mam dość potyczek z kobietami twojego życia. Ewie trzeba współczuć, mamę zrozumieć, a doktor Pawelec nie wiem.
Krystyna? A co ona ma z tym wspólnego?
Widzisz? Tak jesteś zaaferowany tą całą historią z Ewą, że nawet nie masz czasu ze mną porozmawiać. A ja wiem, kto złożył na mnie skargę.
Kto?
Nasza pani psycholog.
Nie, <laughs> co ty?
Tak, możesz zapytać, kogo chcesz.
A więc to jednak nie mama. Kobiety mojego życia. Jedno masz już z głowy. Ewa musi wyjechać i to na długo.
Wyjeżdża? Dokąd?
Marysia przenosi się do ojca, a Ewa wyjeżdża gdzieś do rodziny. Nie wiem.
Szczerze mówiąc, jestem zadowolona.
Mamo!
Kochanie, nic mi nie jest, trochę mnie poszarpali.
Bardzo się martwiłam. Ale wiesz, że nie mogłam przyjechać, prawda?
I tak było lepiej. Poza tym nie jestem sama.
Tato mnie tu przywiózł, wiesz? To porządny facet.
Podjęłam już część pieniędzy za plac. Nareszcie pospłacam długi. No i kupię coś mojej córce, może jakąś kurtkę albo buty.
Tato mi już kupił buciory. Fajne? Co?
Mam wyjechać, czy nie?
Uważam, że tak.
A co z tobą, kochanie?
Mną się w ogóle nie przejmuj, ja będę mieszkała u ojca. No, mamo, przecież mam w tym roku maturę.
Będziesz mieszkała u ojca?
Tak.
Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł.
Mamo, przecież i tak cię kocham. No i co? Postanowiłaś już, gdzie pojedziesz?
Nie wiem, może do ciotki Izy? Ma duży dom, mieszka sama. Nie będę jej przeszkadzała.
Pojechałabym z tobą.
Matura.
Matura. Będziesz dzwoniła?
Codziennie. Codziennie. Codziennie.
Będę tęskniła. Ja też.
Długo tak nie pociągniemy na jednej pensji. Niepotrzebnie rzuciłam tę pracę w spółdzielni. Gdzie ja teraz pracę znajdę, kto mnie zatrudni?
Znajdziesz. Co miałaś pracować dla oszusta? Prezes kombinował, a w razie czego wina spadłaby na ciebie.
A wiesz, że za ten teren Połczyńska wzięła ładny grosz?
Co chcesz, taka inwestycja.
Ja to się bardzo cieszę, że ona wyszła na swoje. A gdzie zaparkowałeś samochód?
Gdzie zawsze? Pod oknem.
Nie ma go.
Jak to nie ma?
Sam zobacz.
Ukradli?
Takiego grata niemożliwe, może zaparkowałeś gdzie indziej.
Nie mam kluczyków.
Sprawdź dobrze.
Nie mam. Sebastian!
Sebastian nie ma prawa jazdy.
No i co z tego, że nie ma?
No to koniec. Jak się wali, to się wali.
Cześć.
Cześć.
Zastałam Szymona?
Niestety nie ma go.
No to może załatwię to z tobą.
Aha, to zależy co.
Chcę się rozliczyć do końca z Szymonem i gdybyś była tak miła i oddała mu to pokwitowanie, pieniądze wpłaciłam już na jego konto.
A nie, nie, ja wolałam, żebyś poczekała na Szymona. To są wasze sprawy. Proszę wejdź. Rozbierz się. Szymon na pewno zaraz przyjdzie. Usiądź. Napijesz się czegoś?
No jeśli masz, to może coś zimnego.
Proszę.
Dziękuję. Postawisz mi pasjansa?
Dobrze. To trudna decyzja ten wyjazd. W takim razie galernik. To jest pasjans na spełnienie życzeń. Pomyśl coś sobie.
Już pomyślałam.
A teraz lewą ręką do siebie 3 razy. Raz. Jeszcze raz. Tak, dobrze.
Joanna, wiem, że może to zabrzmi dziwnie, ale ja i Szymon chcę ci coś powiedzieć. Różnie z nami bywało, ale Szymon jest nadal dla mnie kimś bardzo ważnym. <laughs> Nie, nie w tym sensie. Jest moim przyjacielem, wypróbowanym przyjacielem. Marysi i moim. Po prostu chcę, żebyś to wiedziała.
Bardzo się zmieniłaś.
Masz teraz taką ładną aurę. Przepraszam cię. Tak, słucham? Tak, dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. No niestety Szymon nie będzie mógł przyjść. Wypadł mu dyżur.
No to ja w takim razie sobie pójdę.
A nie chcesz wiedzieć, czy spełni się życzenie?
No oczywiście, że chcę. No tak, proszę bardzo, zgodnie z umową. Jeszcze raz bardzo za wszystko dziękuję.
Ależ pani Ewo, praca dla pani to była dla mnie przyjemność. Polecam się na przyszłość.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bożena u siebie?
Tak.
Można?
Proszę.
Proszę trzymać za mnie kciuki. Bożena? Cześć. Wyjeżdżam.
Dobra wiadomość.
Chciałam cię przeprosić, jest mi naprawdę bardzo przykro. Bożena, proszę cię. Wiem, że to może zabrzmi głupio, ale chciałam ci wynagrodzić wszystkie te przykrości.
Trochę za późno.
Wiem, że postąpiłam jak... Szkoda słów. No co mam jeszcze powiedzieć? Jest mi naprawdę bardzo przykro. Nie zdarzyło ci się nigdy w życiu czegoś schrzanić? No dobra. Nie ma o czym mówić.
Wizyty są dopiero od 15.
Ja do pani pielęgniarki Joanny.
Jest tam na dyżurce.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy siostra Joanna?
Tak, słucham.
Pani wczoraj ze mną rozmawiała. To znaczy się przez telefon. Ja w sprawie mojej żony, Oli.
Aha, pan Wielicki, tak? Proszę, niech pan usiądzie.
Przepraszam, przeziębiłem się.
Wie pan, na taką chorobę to najlepsze łóżko i gorąca herbata z cytryną.
Nie, nie. Trójka dzieci, nie mogę. Widzi pani, ja nie mogę sobie z tym wszystkim poradzić. Jakby to pani powiedzieć, ja naprawdę moją żonę bardzo za nią jestem. Ola na pewno myśli sobie, że ja nie przychodzę, bo... Ale to nieprawda. Byłem już parę razy pod szpitalem. Siostro, ja się boję z nią porozmawiać.
Jak pan ma na imię?
Henryk.
Panie Henryku, szczerze mówiąc, to wczoraj myślałam o panu nie najlepiej, ale to dobrze, że pan przyszedł, naprawdę dobrze. Pani Olu.
Nie chcę rozmawiać z doktor Pawelec. Proszę mnie nie zmuszać.
Dobrze, dobrze. Jeżeli pani nie chce, to trudno. To pani decyzja. Był u mnie pani mąż. On panią kocha. I pani to wie, prawda? On na pewno do pani przyjdzie, tylko trzeba mu dać jeszcze trochę czasu.
Cześć, Szymon. Można?
Wejdź, wejdź.
Ja tylko na chwilę przyszłam się pożegnać. Szymon, wiesz, zaczynam wszystko od początku.
A, mówisz tak, jakbyś wyjeżdżała na zawsze.
A tymczasem to tylko dłuższa wizyta u rodziny. Tak. Mnie się wydaje, jakbym wygrała los na loterii. Tylko Marysia. Zostawiam Marysię, ona, wiesz, to dla niej nowa sytuacja. Byłabym spokojniejsza, jeśli byś mi obiecał. Zaglądaj do niej czasami. Ona tak cię lubi. A to uciekam. Trzymaj się.
To ty się trzymaj, dziewczyno.
Ach, piękna Joanno, chodź opowiem ci dowcip.
Nie, Jacku, nie mam teraz nastroju, naprawdę.
Ale... No dobrze, teraz poważnie. Co to za afera z tą pacjentką? No wiesz, o kim mówię. Joanna, ty się w to nie mieszaj. Dlaczego ona nie chce się u niej leczyć?
Bo ona naprawdę potrzebuje pomocy.
No więc?
No więc uważam, no i przykro mi to jest powiedzieć, że niestety doktor Pawelec nie jest w stanie jej pomóc.
To chodź na kawę, pogadamy o tym.
Nie poradzę sobie sama z tymi przyjęciami, a mój Stachu w ogóle się na tym nie zna.
Basiu, nie przesadzaj, świetnie gotujesz, a potrawy do klientów może wozić Magda.
Przecież nawet telefonu nie mamy. Gdzie ci ludzie mieliby dzwonić?
Kupisz sobie komórkę.
Nie rozśmieszaj mnie, ja i komórka, tyle tych guzików, daj spokój.
Zobaczysz, poradzisz sobie. Jeszcze wyjdziesz na swoje.
Ach, żeby chociaż moim dzieciom się jakoś ułożyło. Wiesz, chciałabym, żeby Magda jednak dostała to stypendium. Dyrektorka obiecała, że pomoże.
No jak obiecała, to na pewno załatwi.
Długo się zastanawiałam, czy powinniśmy przyjąć tę pomoc i mój Stachu mówi, że trzeba przyjąć, jak ludzie chcą pomóc. Co?
No jasne, wszystko będzie dobrze.
Wszędzie ochroniarze. Słuchaj, ten blondyn całkiem fajny.
Ojciec się uparł, żeby tu sterczeli.
Też bym tak chciała. Co? No wiesz, żeby mnie ochraniali, ten blondyn.
Trzeci raz w tym roku się przeprowadzam. Naprawdę, mam tego serdecznie dosyć. Nawet nie mam czasu, żeby się bać matury.
Przynajmniej się nie nudzisz. Ale świetny. Pewnie drogi?
Dostałam w prezencie.
Chciałabym dostać w końcu stypendium.
A myślisz, że cię tak przyjmą w połowie roku?
Nie wiem. Przerabiam cały materiał w domu. Czytam lektury. Chciałabym zaliczyć pierwszy rok. Ale czarno to widzę.
Magda, ty jesteś geniuszka, poradzisz sobie.
Pieniądze. Liczą się tylko pieniądze. Żeby przynajmniej mama coś dla siebie znalazła, cokolwiek.
Słuchaj, może porozmawiam z ojcem.
O czym?
Może znajdzie jakąś pracę dla twojej mamy.
Byłoby fajnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, tato.
Cześć. Wszystko w porządku?
Tak.
Dzień dobry.
Tato, to jest pani Basia.
Dzień dobry.
Miło mi, Połczyński.
Kaczmarek.
A to jest jej córka Magda.
Dzień dobry.
Cześć. No, nie liczyłem na taki komitet powitalny.
Tato, muszę z tobą porozmawiać. Przepraszam bardzo.
Przepraszam.
Powiedz, czym się właściwie zajmuje twoja firma?
Dlaczego?
Bo tak sobie pomyślałam, że może ty byś załatwił jakąś pracę dla pani Basi.
No a co ona potrafi?
Wszystko świetnie gotuje, sprząta, pierze.
<laughs> No jeżeli tak, to mam dla niej pracę. Halina właśnie szuka gosposi na stałe.
Naprawdę?
Tak.
Przepraszam bardzo, chciałam się pożegnać.
Właśnie o pani rozmawiamy.
O mnie?
Mhm. Tato, powiedz.
Mam dla pani pewną propozycję. Moglibyśmy się jutro spotkać?
Tak.
W porządku.
No jakoś to będzie. To tylko parę tygodni. Wiem, ale co ty tam będziesz robiła? Nie wiem. Najpierw sobie trochę odpocznę, a potem rozejrzę się.
Możemy jechać.
No, jakoś to będzie, daj buziaka. Uważaj na siebie, dobrze? To ty uważaj, kochanie. No. Pa. Pa.
Proszę. Musimy już jechać.